Na przykładzie Seata Altea pokażę Państwu diagnostykę wibracji przy prędkości około 100 km/h. Samochód mamy już w górze podniesiony, więc zapraszam z kamerą. Powodów wibracji może być wiele. Mogą być to zużyte opony, może być to luz na półosi napędowej. Jak również mamy tutaj wersję z napędem na tylne koła, więc powodem może być wał napędowy albo tylne półosie. Dlatego też rozpoczynamy diagnostykę. Sprawdzamy luz na półosi. Tutaj jest w porządku, sztywno. Druga półoś. Delikatny luz. Jest. Mamy również tutaj luz na łączniku stabilizatora, natomiast to nie będzie wpływać na wibrację, natomiast przekażemy to klientowi, żeby sobie ten łącznik wymienił. Opony mają różną grubość bieżnika. Tu jest głębszy, tu jest bardzo mały, dlatego też samochód będzie miał wymienione opony oraz ustawiono ponownie zbieżność. Jak widać tutaj z drugiej strony również, tu jest głębszy bieżnik, tutaj jest mniejszy. Sprawdzamy również tuleje na wahaczu. Tutaj jest wszystko w porządku. Sprawdzamy również przednie tuleje. Tu też wszystko jest w porządku. Sprawdzamy sworznie. Tu jest w porządku. Sprawdzamy następny sworzeń, również w porządku. Idziemy teraz do tyłu. Sprawdzamy podporę wału. Jest w porządku. Sprawdzamy tylny łącznik elastyczny. Jak widać, tutaj jest naderwany ten łącznik. Widać ślady zużycia, więc ten łącznik może powodować nam wibracje w napędzie.
Sprawdzamy również półosie tylne. Tu jest wszystko w porządku. Tu jest w porządku. Tak więc mamy znalezione usterki w postaci wycieków z dyferencjału. Mamy zużyty łącznik tylny elastyczny wału. Mamy delikatny luz na tej półosi i mamy do wymiany łącznik stabilizatora na stronie lewej oraz do wymiany są opony i do ustawienia ponownie jest zbieżność. Tak więc diagnostykę uważam za zakończoną. Wymiana wcześniej wspomnianych części powinna zakończyć problem wibracji powyżej 100 km na godzinę. Dziękuję za uwagę.